Na program zaprasza Powiat Łódzki Wschodni. w w w kropka lodzki wschodni kropka p l.
Dziś program zaczynamy od ważnych inwestycji, na które czekają mieszkańcy Justynowa i Janówki. Dokładnie w tym miejscu już w przyszłości stanie wiadukt. Na razie jednak mieszkańcy są zmuszeni do oczekiwania od lat właśnie na przejazd.
Tragicznie. Nieraz się stoi pół godziny, nieraz stoimy i do czterdziestu, no także jest horror. Po pięć, po sześć pociągów przejeżdża, także jak muszę, to tędy jadę, jak nie, to jadę po prostu przez Bedoń.
Jak często przejeżdża pani tędy?
Dwa, trzy razy w tygodniu na zakupy.
I co, trzeba stać?
No rzadko kiedy, żeby nie stać. Zawsze się trafia tak, że trzeba postać. To jest stanie nawet do dwudziestu minut, dwadzieścia minut to przeciętnie.
W ramach programu Polepszenie bezpieczeństwa na skrzyżowaniach kolejowo-drogowych i tu jest mowa o przebudowie właśnie tych skrzyżowań na skrzyżowania dwupoziomowe. Także złożyliśmy ten projekt. Opiewa on na ponad pięćdziesiąt dwa miliony. Koncepcję do tego projektu opracowała gmina Andrespol. No i teraz tylko możemy czekać. Ta inwestycja, no, o którą tu wszyscy marzą, bo na każdych zebraniach wiejskich czy gdziekolwiek rozmawiamy z mieszkańcami, to jest to naprawdę bardzo potrzebne. Będzie to polepszenie przede wszystkim bezpieczeństwa w ruchu kolejowo-drogowym. Ludzie będą szybciej mogli się przemieszczać, a jak już mówiliśmy, jesteśmy po stronie Justynowa, a za nami Janówka, więc nawet przemieszczanie się między tymi dwoma miejscowościami będzie się odbywało płynnie, tak? I ten wiadukt, który ma powstać nad torami, to będzie długości około siedemdziesięciu metrów, szerokości trzynaście i pół metra. No i na dole będzie to przejście dla pieszych. Także myślę, że naprawdę będzie to bardzo, bardzo wyczekiwana inwestycja i liczymy na to, że jak się coś zadzieje, to ruszymy pełną parą.
Tylko w ten sposób dostaje się pan na drugą stronę, czy czasem, żeby nie stać, objeżdża tutaj te tory?
Objeżdżam oczywiście tymi nowymi tunelami, tak? Gałkówek oraz Bedoń.
Tu niedługo będą zmiany, słyszał pan o nich?
Yy, Słyszałem, ale dość ogólnie.
Mam nadzieję, że coś się zacznie dziać, no. Także wszyscy czekają, bo tu ludzie do pracy jeżdżą, dzieci do szkoły wożą. Także chodzi o to, że, że mieć trochę tego czasu, no.
We wspomnianej wcześniej Janówce też coś ma się dziać. Co to będzie?
W ramach y, y, rządowego programu rozwoju dróg lokalnych otrzymaliśmy ponad milion siedemset dotację na przebudowę tej drogi głównej, ulicy Głównej w Janówce, tak? Ta, to jest tak za tym przejazdem i też mieszkańcy bardzo wyczekują, <laughs> że tak powiem, remontu tej drogi, bo nie mają tam pobocza, a w ramach tej przebudowy nastąpi przebudowa całkowita tej ulicy z budową chodników, wjazdów do posesji, no i oczywiście kanalizacji deszczowej.
To tam? Mhm. Mhm.
Także no poprawi to na pewno i bezpieczeństwo przede wszystkim na tej drodze, ale również no, warunki.
Jakie w najbliższym czasie Starostwo Powiatowe Łódzkie Wschodnie szykuje inwestycje i skąd na to środki?
Najważniejsza to przebudowa drogi od węzła autostradowego Woli Rakowej do Rzgowa. To sześć i pół kilometra nowej drogi wraz ze ścieżką rowerową, z wymianą podbudowy, nową jezdnią, z chodnikami. Po prostu bezpieczna droga. Udało się pozyskać prawie dwanaście milionów złotych dofinansowania. Drugie tyle wyłoży powiat i gminy naszego powiatu, tak aby ta przeprawa była gotowa w ciągu najbliższych dwóch i pół roku.
Mówiliśmy o inwestycji, która dopiero przed nami, a teraz o kilku modernizacjach zaplanowanych na ten rok. Oto jedna z nich. Ta już trwa.
Będą to trzy inwestycje, które dotyczą modernizacji odcinków tych dróg powiatowych. I jesteśmy tutaj w gminie Koluszki, miejscowości Gałków Mały i rozpoczyna się właśnie modernizacja tej drogi. Polegała będzie ona na tym, aby dokonać poszerzenia jej na sześć metrów oraz wykonanie nowej nawierzchni asfaltowej na tej szerokości właśnie. Będą także zmodernizowane rowy oraz przepusty pod tą jezdnią i będzie wykonana bardzo ważna rzecz, a mianowicie odcinkowa modernizacja kanalizacji deszczowej.
Czy jeszcze jakieś przebudowy, modernizacje się szykują w najbliższym czasie?
Jak najbar-, jak najbardziej tak. W gminie Brójce będzie wykonywana także nowa nawierzchnia na odcinku y, drogi powiatowej. W miejscowości, konkretnie to jest y, Kurowice i Kurowice Kościelne, będzie wykonana nowa nawierzchnia bitumiczna wraz z odtworzeniem pobocza i przejścia dla pieszych. I jeszcze mamy jedną gminę, gminę Tuszyn. W tej gminie będzie także modernizacja dotyczyła odcinka drogi powiatowej. Konkretnie to będzie dotyczyło ulicy Keplica.
Czyli, drodzy kierowcy, na razie trzeba się jeszcze pomęczyć na mijankach, ale wszystko po to, żeby było lepiej.
Tak.
Inwestycja jest na około siedmiu milionów złotych. Natomiast budżet starostwa powiatu będzie miał kwotę sześćset czterdzieści tysięcy, natomiast z Rządowego Funduszu Polski Ład starosta pozyskał sześć milionów czterysta tysięcy. Także budżety samorządów gmin nie będą tu wcale narażone na tą inwestycję i to jest chwalebne.
Zmieniamy temat. Zostawiamy infrastrukturę, teraz będzie o problemach mieszkańców gminy Andrespol. Punkt nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego i mediacji. To my tutaj. Dzień dobry.
Z doświadczenia mojego wynika, że najwięcej osób przychodzi z problemami zadłużeniowymi, z problemami dotyczącymi postępowania spadkowego, pisania testamentów. Niekiedy także zdarzają się osoby, które doświadczają przemocy domowej.
A czy skoro tak dużo się już mówi o tej nieodpłatnej pomocy, to przestaliśmy się trochę wstydzić i z niej korzystamy?
Tak, mam wrażenie, że tak, że ludzie bardziej się otwierają, tym bardziej, że tutaj w tych punktach obowiązuje zasada poufności, więc myślę, że się bardziej ośmielają i jak widzą efekty i tak naprawdę przekazywanie też informacji o tych punktach drogą pantoflową jest chyba najlepszą reklamą, najlepszą promocją tych punktów. Jeśli ktoś się przekona, ktoś dobrze zapromuje, jest zadowolony z takiej porady, chętnie wracają.
Sporo jest takich spotkań?
Zależy tak naprawdę w jakim miesiącu, w jakim powiecie, ale mam wrażenie, że od tego roku, czyli od początku stycznia, jest taka tendencja wzrostowa, jeśli chodzi o ilość porad, więc mamy nadzieję, że, że będzie to się jeszcze bardziej rozwijało.
Czym jest nieodpłatna pomoc prawna i nieodpłatne poradnictwo obywatelskie?
Nieodpłatna pomoc prawna kierowana jest do osób, które mają problemy stricte prawne, natomiast nieodpłatne poradnictwo obywatelskie ma nieco szerszy zakres. Zajmuje się również sprawami życia codziennego, problemy finansowe, problemy mieszkaniowe. Doradca obywatelski oraz profesjonalny prawnik razem z osobą uprawnioną tworzą plan działania i pozwalają wcielić go w życie.
A kto może skorzystać z takiego wsparcia? Trzeba spełnić jakieś kryterium?
Z nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego może skorzystać każda osoba fizyczna, której nie stać w danym momencie na nieodpłatną pomoc prawną oraz przedsiębiorcy prowadzący jednoosobową działalność gospodarczą, nie zatrudniający innych osób w ciągu danego roku.
Jak dużo jest takich punktów?
Na terenie powiatu łódzkiego wschodniego znajdują się trzy punkty nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego zlokalizowane na terenie czterech gmin: gminy Andrespol, gminy Nowosolna, gminy Koluszki oraz gminie Tuszyn. Wszystkie wizyty w punktach nieodpłatnej pomocy prawnej i nieodpłatnego poradnictwa obywatelskiego organizowane są po wcześniejszym umówieniu telefonicznym w starostwie bądź poprzez stronę Ministerstwa Sprawiedliwości.
W Andrespolu mówiliśmy o nieodpłatnej pomocy prawnej, a teraz jesteśmy już w gminie Nowosolna. Tu powiemy o pomocy społecznej, a konkretnie o projekcie Wisienka.
My jako gmina staramy się brać udział we wszystkich programach, które gdzieś są do możliwości pozyskania pieniędzy. No i tak też się stało z Wisienką. Drugi raz jesteśmy partnerem wspólnie z, ze Starostwem Powiatowym, z powiatem naszym Łódzkim Wschodnim i staramy się szukać jakby realizacji tych potrzeb, które są ze strony właśnie naszych starszych seniorów, osób, które potrzebują specjalnej opieki.
Bardzo ciekawy i szeroki program jest Jak pomagać, prawda?
Jest jak pomagać, jest D P S w Wiśniowej Górze, on też się tam rozbudowuje, ewaluuje do domu dziennego pobytu. Też nasi mieszkańcy korzystają z posiłków, z możliwości wynajęcia sprzętu rehabilitacyjnego, który nie jest tani i też jakby nie zawsze każdy ma możliwości, więc no, staramy się wcześniej diagnozować te potrzeby i je realizować. Ten drugi program jest trochę inny od tego pierwszego i myślę, że kolejne etapy, które będziemy wchodzić, no też będą się różniły, no bo też nasi mieszkańcy myślę, że mają taką większą śmiałość do tego, tak?
Postanowiliśmy napisać wspólny projekt partnerski, który się nazywa Centrum Usług Środowiskowych Wisienka.
Wisienka na torcie?
Mm, tak, jest to czwarta edycja, Wisienka cztery. Nazwa miała być chwytliwa, przyjemna dla ucha i taka, która zapada w pamięć. Łatwo zidentyfikować nasz projekt.
Taka jest.
Mhm. Dla naszych mieszkańców dedykowane są właściwie trzy zadania. Pierwsze to jest najważniejsze i najbardziej indywidualne, to są usługi asystenckie, które realizowane są w miejscu zamieszkania i pozwalają osobom uczestniczącym w projekcie nie rezygnować ze swojego środowiska naturalnego. Druga usługa to będzie przygotowanie i dostarczenie posiłków dla uczestników projektu oraz coś nowego, czyli usługi z tak zwanej złotej rączki, drobne usługi naprawcze. Uczestnicy otrzymują również zasiłki celowe dotyczące właśnie możliwości sfinansowania najpotrzebniejszych spraw życiowych, najważniejszych potrzeb.
Sport to zdrowie, więc na koniec trochę o tym, jakie imprezy sportowe szykujecie w najbliższym czasie?
W porozumieniu z wszystkimi prezesami klubów naszego powiatu uzgodniliśmy harmonogram kilkudziesięciu imprez sportowo, ale nie tylko sportowo, bo też rekreacyjnych na terenach naszych gmin, w naszych obiektach. Zaczynamy turnieje piłkarskie, wiadomo, piłka nożna
Czy to nadal ta najpopularniejsza dyscyplina?
najpopularniejsza, będzie najwięcej, ale mamy turnieje w każdej dyscyplinie sportowej, nawet w wyciskaniu sztangi na ławeczce w leżeniu na plecach. Turnieje siatkarskie, debiutujemy w Koluszkach z turniejem koszykówki trzy razy trzy, więc stawiamy na nowe, popularne dyscypliny sportowe.
Na program zaprosił Powiat Łódzki Wschodni. w w w kropka locki wschodni kropka p l.